Zjebał.
No
Masz.
Ej.
Kurwa no! Okej guys, witam was bardzo serdecznie w drugim dniu Daily z MC4U. Nawet taki rym trochę bym powiedział nawet, ale nie powiem. I guys, akcja jest taka, że właśnie wszedłem na serwer. Jak we wcześniejszym odcinku napisałem... Co to jest? Aha, zombiaki zakłady. Zagłady. Tak jak w poprzednim odcinku napisałem na końcu, że zabili mnie wczoraj jeszcze, zrobili mi kreta i mnie zabili w tej bazie, którą tam na koniec filmu pokazywałem, no ale potem mi zrobili kreta. Wieczorem jak sobie tam kopałem i zdedałem. Stwierdziłem, że będę grał z gildią. Z gildią, z którą grałem na MCHC, czyli z gildią Siema, czyli z Bartasem. Ogólnie spoko mordy są w tej gildii. I sobie z nimi pogram. Aktualnie biegnę do bazy, którą zrobili, czyli gildia Siema. Lecę tam do nich, oni pewnie mają jakiś enchant już. I myślę, że sobie jak poenchantuję dzisiaj jeszcze jakieś itemy i pójdę na klepę. I <laughs> żałuję trochę tego, że jest tak późna godzina, bo jest godzina 22 prawie. Dokładnie za 10, czyli 21:51. Skończyłem niedawno live'a. Z Morawieckim mieliśmy live'a, także mordeczki, jak chcecie być na bieżąco z live'ami, to klikajcie dzwoneczek. Mam nadzieję, że mnie nikt tutaj nie zabije, jak będę, że tak powiem, wędrował i biegł do celu, czyli do bazy.
With the weight of the world on my shoulders, I know I told you it's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feelings.
Kurde, mam przesrane. Guys, help me, help me please. Logamy czy nie logamy? No nie mam z nim szans. Patrzcie, no diaksowy ziomek cały. A tam kto jest? Tam też jakiś ziomek biegł. Patrzcie. I zabijemy tego? Dobra, teraz to już w ogóle trudno, logłem.
A dobra.
Ej, op, jak się wystraszyłem, hopy. Ja tak patrzę, dwóch diaksowych, nie? A ja to si.
A no na ryby sobie przyszliśmy.
No widzę właśnie, stakowicie.
No.
Masz to.
Nie, tego to nie tykam.
Zobaczysz, jaką wtedy miałem jazdę.
A donate.
Tego nie tykam.
Dobra, kopuj się tam.
Dzięki, my friend, thank you. Tutaj gdzieś mam się wkopywać, ta?
No.
I think we're made of some.
Sobie tutaj wjadę do nich. Na rejona. Co oni tutaj mają? <gasps> Siwy, dzięki. Ale on donate mi daje, patrzcie, jaki to jest wariat, nie? 11 bloków diamentów mi dał.
Sound resumed.
Co jest, siwy?
Nie no,
Jakie ty donaty dajesz?
No to
Jaki ty jesteś wariat, nie?
jedziemy. My
Guys, robimy opening. 18 skrzynek, nie. Powinienem mieć 16. 16 skrzynek i 16 tych kluczy całych. Okej, i je możemy tutaj najwięcej otworzyć, tak? To tak działa. Dobra, otwórz 7 skrzynek od razu. Niech nam losuje. A ja miałem ściszyć te dźwięki. Uno momento, zaraz ciszę, guys. Bo wiem, że w poprzednim odcinku było, kurde, naprawdę głośno. I co? Czy to jest ten szybki kill off? Nie, to jest ten. 9 skrzynek kolejnych mamy, ale 7 możemy tylko otworzyć. I co nam pierwsze wydropi? Spodnie. Jakieś fajne, o, 4-3 spodnie, o, buty 4-3. Nice, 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 nice. Bloki emeraldów to takie ten. O, i klata. No, guys, idealnie. Klatę sobie od razu zamienimy. Spodnie też, no i buty też sobie zamienimy. No dobra, dwie ostatnie skrzynki otwieramy. I co nam wydropi? Miecz jakiś to jest, tak? To jest co za miecz? Knockback. No dobra. Okej, guys. Doszły mnie wieści, że idziemy już zakładać gildię. Ja dopiero przyszedłem do bazy, a oni tutaj już zakładają gildię. Także wpierniczyłem się trochę na cebulaka tutaj, ale myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. I kiedyś się tam do czegoś dołożę. Jak nie teraz, to kiedy indziej.
It's mysterious. I think I found my own way. Isn't easy to show.
Ej, ty, no, taki challenge'ik. W piątek się nie je mięsa i jada.
Trzeba też.
No, nie knokajcie.
Sektor mam.
No idioci.
Nie wiem, kto mnie hitnął, ale ktoś kurwa za mną nie przejdzie. O, my bad. Lag jest.
No i chuj, i laga mam.
Lag.
Dwa debile. Dobra, Maciek,
Maciek kurwa je.
Dwa.
Tylko skrzynki.
Ej.
Zdedałem.
Dobra, ja mam 4 refy jeszcze, bo do schowka mi poszły.
No to moje.
Wróciłem ci.
Pojebany,
Tutaj ten.
I think we're made of something.
On koksów nie ma.
Ja bani nie mam, ja się tam w***alam.
Ej, nie zaliczyło mu, dobra, ostatniego zjadł.
To dojeżdżamy. <laughs>
On się fokusuje na ciebie.
Alexis, uważaj.
No, bez kitu. Weźcie go ode mnie, ty.
Lognie, A dobra.
Wariaty.
Chciałem powiedzieć lognie, a
32.
No.
Ej,
Kurwa no!
No, są krowy?
Kto?
Hejsy tu są.
Co to za rudy?
Ej, nie bijcie się.
Ej, patrzcie, free kill.
O kurwa, i ty tu.
Ej, siwe.
Macie, Adexis panie
No to nie nie chcą, dawajcie go. Nie cofajcie się, nie cofajcie się, starajcie się
Tego typa to ja klepię, pa.
Calling on you. I think we're made of something.
Diaksów zapomniałeś, Boże, amator.
Dobra, chwilę, jeszcze dobra.
Dobra, nice.
Nice.
Chciał
Ej, loga, ja tak uciekaj.
O kurwa.
Ej, dasz radę, to zeskoczę, ja ci wodę wleję.
Nie, nie dam. Nie dam rady bez kitu.
Idę ci pomóc. O, co, jakoś coś?
Co się odjebało?
Ja już idę do góry.
Zadam. Nie, nie wychodźcie.
Keeper. I like the way it's mysterious. I think I found my own way.